Cześć, tu Meakel3, witam bardzo serdecznie w tym drugim odcinku z mojego przechodzenia gry FAR Lone Sails. Więc wracamy do naszego pojazdu. Myślę, że mogę tak to powiedzieć. Nie ma wiatru, więc nie ma się co dziwić, że nie jedziemy. Więc trzeba używać silnika, który jest uszkodzony i niestety nie dostałem żadnego nic naprawczego. Albo źle pamiętam. Jest paliwo. O, coś leży. Stoję dość dobrze z paliwem, więc pominę to. Ta pogoda nie wygląda dobrze. O, tego już nie pominę w takiej ilości. Hamulec. Pogoda wygląda... Znaczy ogólnie pogoda wygląda fajnie. <laughs> Ej, to... Ale się ciemno zrobiło. Ale się ciemno zrobiło. Oj, trzeba będzie żagle chyba schować, bo ktoś by mógł powiedzieć, że o, duży wiatr, no ale to może nam rozerwać te żagle. Szybko na górę schować je. Ja już się nauczyłem, że to nie ma co. Jedziemy tylko na paliwie. O, światełko się nawet włączyło. Jak fajnie. Okej, mamy max paliwa na razie. Mówiłem, właśnie tak jak było, jest kwestia dźwięków wiatru, jest deszcz. O, shit. Tak jak wspominałem, z kwestią długości odcinku, ten dzisiejszy już drugi odcinek będzie raczej trochę krótszy niż poprzedni, czyli tam będę celował 20, góra 22 minuty powiedzmy. Tak po prostu sobie jakoś tak sobie po prostu ustaliłem, że chcę trzymać te odcinki.
Nie pasi mi to do końca. O! To może nas strzelić? Okej. Beczka i jedna skrzynia to jest dużo. A, fajnie, jak wychodzę na zewnątrz, to już jest oczywiście wszystko głośniej. No, przecież teraz jest trochę izolacji. Dobra, odpalmy to. W sumie mogę podtrzymać tę jedną skrzyneczkę. Nie ma z tym problemu. Okej, mamy kolejny zapis. Na razie nie wygląda, żeby cokolwiek było nie tak, gdyby nie to, że się wyłącza, ponieważ jest uszkodzone. O shit. O shit, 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 shit. Na górę. Okej, ale też jest uszkodzone, a to już niedobrze. Jest bardzo niedobrze. Już trochę mamy zbyt dużo uszkodzeń jak na mnie, jak dla mnie. A pogoda wcale się nie poprawia. <laughs> I wątpię, żeby się poprawiła przez jakiś czas. O, jest, nie, nie, o, okej. Fajnie, to, że można na różne sposoby klikać. Okej. Mamy uszkodzenia. Pogoda się uspokoiła, jest noc. Wow. Czy to jest niesamowite? Cudowny po prostu widok. Zbagowałem się jak coś, tak? No dobra, spróbujmy jechać dalej. Teraz widok jest po prostu super.
A, już hamuje. Się wyłącza. O, dojeżdżamy już do czegoś. Albo przynajmniej się tak wydaje, że dojeżdżamy do czegoś. Tak. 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 No jeszcze spróbujmy dojechać do końca. No, niech będzie już, pójdzie. Jesteśmy w nie najlepszej sytuacji. Mamy różne uszkodzenia. Wow, wow, udało mi się tu wskoczyć. Wow. Nie, wiecie co, czekajcie, wezmę tę beczkę z jednego powodu, bo no właśnie, bo może się okazać, że... Co to jest? Troszeczkę się zgubiłem. Okej, no miałbym to naprawić, ale... Jak? To jest stacja naprawiająca. To jest... Ale super. Ale super. O! Nie.
Mam teraz dużo paliwa, ale mogę naprawić to wszystko. Mam stację naprawczą całą aż. Super. Nie pamiętałem właśnie tego, w jaki sposób to jest zrobione. Bo, o, kolejne światełko. Światełko to mogłoby być... Brakuje mi miejsca. Jest naprawiony silnik i naprawiony żagiel. Cudownie. Czy ja zebrałem wszystkie rzeczy? Chyba tam. Okej. Wydaje mi się, że nie ma... Czemu to się wyłączyło? I to tutaj już przygotuję beczkę. Nie, masz być ciągle włączone. Super. To jest dopiero przygoda. I pędzimy sobie. Szczerze wiecie co, chyba schowam ten żagiel, bo naprawdę on nic nie daje. Wiem, że mógłby coś zacząć dawać i na pewno dodaje trochę grafik, tak wizualnie. Wyhamowane. Kolejna beczka. I od razu już wstawię, żeby była przygotowana do załadowania. I kolejny na to. Ok, powinno raczej być w porządku. Nie, nie, nie. A, to automatycznie się chowa. Dobra, nie byłem pewny.
Mój błąd w tym przypadku. O! Idealnie. Super, idealnie wyhamowane. Nie, nie, nie. Winda! A, i to takie wolne, powolne oddalenie się, żeby więcej widzieć. On air. Mam nadzieję, że jest ok. Tak, otworzyło się. Super. I mamy... Czy ja mam radio ze sobą? Tak, to jest radio. Mam ze sobą radio. Ups, nie o to mi chodziło. Super. I lecimy dalej z przygodą. Super. Klimacik jest. Czyli jeśli ta gra, ja ją nagrywałem w 2018, to musiała wyjść w 2018 albo jeszcze wcześniej. A Changing Tides wyszło dopiero w 22. O, o, wieje, wieje. Jej, mogę się jeszcze bardziej przyspieszyć. W razie czego wyhamuję ostro. Jeśli zajdzie taka potrzeba. Pole wiatraków.
I dzień się robi. O, to jest jedna z najcudowniejszych rzeczy. Ja kiedyś bardziej lubiłem wstawać rano. Teraz tak średnio, chociaż do szkoły nigdy, chodzi mi tak ogólnie mówiąc. Ale wstaję czasami, jak czasami na siłownię wstaję i wstanę trochę wcześniej i... Ojej, i wstanę trochę wcześniej i tak się wyjdzie na zewnątrz. Chociaż teraz jest jeszcze... No, nie jest źle. Wiadomo, teraz zima, ale... Jeden trochę się zamyśliłem, <laughs> za bardzo się rozmarzyłem. Co to jest? Nie żubry, jaki? Bawoły? Uważajcie! O, <laughs> uważajcie! Nie, walizkę zostawiłem. Uja, no ale się dziwnie poruszają. Ej! O, to jest domek dla mnie. <laughs> Tam z tyłu. Super po prostu. Ale wracając, chodzi mi po prostu o kwestię kolorów, jakie są na wschodzie i wschód i zachód słońca. Blue Isles, Fresh Start. Dokładnie. To fajnie, świeży, świeży początek. Old Coast Workshop. W tę stronę jest workshop, czyli... Nie wiem, jak to przetłumaczyć. O! Hamulec! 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 Wych. W sumie to ledwo odpali, bo paliwa już nie ma. Dawaj, dawaj. Co to jest? No miał być workshop. Miało być właśnie miejsce robocze. Jeny, ledwo, ledwo dajemy radę. Całe paliwo pójdzie na to, żeby... Znaczy całe jedno jakby pojedyncza rzecz na to pójdzie. A, no i nie wyhamuję teraz. Już nie zdążę wyhamować. Dobra, doładujmy od razu paliwa. Nie, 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 nie. Czekajcie, bo teraz się pitoli. Okej.
Tak, nie, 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 nie. Zrobimy tak i się pozbędę tej jakiejś pierdółki, która nawet nie wiem. Nie wiem, czy to jest, książka, czy to jest jakieś pudełko, jakaś... Co to jest? Nie wiem, co to jest. Powiem wam szczerze, że naprawdę nie wiem, co to jest. Ale wątpię, żeby dużo dało. A! Dało w miarę ilość. Okej. Nie, nasz pojazd. A, na takim... <laughs> Na takim ramieniu. Ale super. O, konewka. Co to jest za miejsce? Mamy z tyłu odkurzacz. O się, kurde, super. Czy to jest taki zestaw książek? Trochę dziwnie palić książki. No ale jak się nie ma czym, <laughs> powiedzmy, co to jest? Czyli jak to będę miał podłączone, to mogę... Zaraz, coś mi tu nie gra. Ups. Jeszcze raz, bo... <laughs> To radio ciągle gra? Chyba trzeba przejechać kawałek. A, to ma sens. Srujnąłem w to. O. Wow, po podłączeniu aż to takie dziwne się. I teraz mam wciągarkę. O tak. Mamy wciągarkę przedmiotów. Albo w tym przypadku wciągarkę paliwa.
Nie wiem, ile może wciągnąć tak w sumie, ale trzeba z tym uważać, to jakby od... Dobra, jak będzie już taka resztka, to wtedy możemy tym spróbować. Wiatr tu za bardzo nie ma, z tego co widzę. Dawaj, dawaj. O shit, nie wiem, czy to może wciągnąć. Blue Eyes. Tutaj jest to miejsce, które było reklamowane. Ups, jeny, prawie hamulec nacisnąłem. <laughs> Na pewno więcej paliwa schodzi. A nie, nie działa teraz. Czemu się wyłączyłaś? Czemu się wyłączyła? Samo z siebie? A, super. Czekajcie. A, nie muszę. Czekajcie. Co innego się zepsuło. Podawanie przedmiotów się zepsuło. O! Już mówię, co jest. Dajcie hamulec. I na chwilę wyłączmy. Jeny, już są 24 minuty odcinka. A miał być krótszy. Workshop jest ten. Pominąłem. Łojeny, taki kawał, to ja wezmę jeden przedmiot. Chyba że to jest więcej, nawet jeśli to jest więcej. Dobra, są dwa, mam to gdzieś. Biorę jeden. Nie wiedziałem, że to aż tak daleko było.
Far Lone Sails. Naprawdę fajna gierka. No dobra, myślę, że to jest dobry moment, żeby po prostu w tym miejscu zakończyć dzisiejszy odcinek. Więc dzięki za oglądanie tego drugiego odcinka z mojego przechodzenia gry Far Lone Sails. Szczerze, ten drugi odcinek minął dla mnie jeszcze szybciej niż pierwszy, naprawdę. Po prostu patrzę na czas, ja aż nie wierzę, że po prostu minęło te kolejne ponad 20 parę minut. Więc dzięki za oglądanie, do usłyszenia jutro w kolejnym, trzecim odcinku. Życzę miłego dnia, trzymajcie się i cześć!